Program Starsza pani musi fiknąć. Co tam się wydarzy?
E, To bardzo ciekawy format, bardzo ciekawy program. Długo się zastanawiałam nad tym, czy wziąć w nim udział. E, Teraz z perspektywy już e, paru miesięcy po tym, jak nakręciliśmy ten program, nasz odcinek z tatą moim, em, absolutnie mogę powiedzieć, że, e, że zrobiłabym to jeszcze raz. Fantastyczny czas i, i myślę, że, że ten program pięknie będzie pokazywał, bo o to w nim chodzi, relacje pomiędzy znanym dzieckiem a jego rodzicem. E, rodzic jest wystawiony na, na wyzwania, które szykuje mu dziecko, ale nie chodzi o, o, o to, żeby rodzic sprostał wszystkim wyzwaniom, chodzi o to, żeby pokazać emocje. E, oczywiście też by-, bywa, że dramatyczne, ale zazwyczaj jednak ciepłe i, e, i, i takie wzruszające niezwykle, e, a też czasami bardzo, bardzo, bardzo zabawne, bo kilka mm, jeszcze nie do końca zmontowanych odcinków miałam okazję oglądać dzięki uprzejmości producentów. E, Starszej pani musi fiknąć i e, absolutnie się obśmiałam i absolutnie się wzruszyłam w obu przypadkach do łez.
Zdradź, kogo zobaczymy e, w tym projekcie?
E, jest Piasek. E, e, ja jestem w parze z moim cudownym tatą. Jest Magda Gessler. <laughs> Em, <clears throat> Zdaje się, że odcinków jest, jest osiem. E, Każdy w, w innym miejscu świata. My akurat byliśmy z tatą w Korei, e, ale był odcinek kręcony i w, i w Afryce, i w, w, w Ameryce. Wszystkie kontynenty w zasadzie zostały przez produkcję odwiedzone. E, Mam nadzieję, że ten format będzie kontynuowany, już nie ze mną pewnie, no bo każdy odcinek opowiada o innej, o innej parze, ale ciekawie, bardzo ciekawie było podglądać. I to, to jest takie podglądanie jednak, jednak miłe. To nie jest takie, że, że ma się wrażenie, że wchodzi się komuś z buciorami w, w, w życie, tylko jednak z takim sentymentem i, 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 i miłością ogląda się relacje rodzica z dzieckiem. Bardzo to jest piękny, piękny format. Mam nadzieję, że w, w, w przyszłej ramówce T V N u będzie kontynuowany.